Hej, cześć, witajcie w trzecim odcinku z Mistrzostw Świata dwa tysiące trzydzieści. Dzisiaj będziemy mierzyć się w swoim ostatnim meczu grupowym z Peru, z którym oczywiście mamy nadzieję, że co najmniej nie przegramy, no bo chociażby remis zagwarantuje nam stuprocentowy awans do następnej rundy. No i teraz pora sprawdzić, które zespoły już zakwalifikowały się do jednej ósmej finałów Mistrzostw Świata dwa tysiące trzydzieści. Niemcy kończą fazę grupową na ostatnim miejscu z trzema porażkami w swoim ostatnim spotkaniu ulegli reprezentacji Kataru dwa do jednego. No wydawać by się mogło, że ten mecz o honor po porażkach z Chile i z Nigerią no uda się wygrać, a tu proszę, Niemcy kończą z zerowym dorobkiem punktowym w meczu na szczycie. Nigeria remisuje jeden do jednego z Chile i przez lepszy bilans bramkowy, nieznacznie, bo chodzi o jedną bramkę straconą mniej, Nigeria zajmuje pierwsze miejsce. W grupie B Hiszpania remisuje z Austrią zero do zera, Arabia Saudyjska przegrywa z Meksykiem dwa do jednego, Meksyk wychodzi z pierwszego miejsca w grupie, więc zmierzy się z Chile w następnej rundzie, zaś Hiszpania z no, rewelacją tych Mistrzostw Świata z Nigerią. Jeżeli chodzi o grupę C, aha, tutaj nie mamy jeszcze wyników, więc jeżeli uda nam się wygrać teraz z Peru, no to zajmiemy pierwsze miejsce. No i zagramy prawdopodobnie z Serbią bądź z Argentyną, no zależy kto e, wyjdzie zwycięsko z tego ostatniego meczu. A my zanim przejdziemy do meczu z Peru, serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeżeli seria bądź odcinek Ci się spodoba, oraz do zostawienia subskrypcji, bo filmy na tym kanale pojawiają się praktycznie codziennie. Peru, Polska, ostatni mecz biało-czerwonych w ramach fazy grupowej Mistrzostw Świata dwa tysiące trzydzieści. Od tego meczu praktycznie wszystko zależy. Jeżeli uda się wygrać bądź zremisować, Polska na pewno zostanie w grze o Mistrzostwo Świata, zaś jeżeli przegramy te spotkanie, to wielce prawdopodobne, że z Mistrzostwami Świata się pożegnamy. Oczywiście takiego scenariusza nie bierzemy pod uwagę. Skład reprezentacji naszych rywali: Korea w bramce, czwórka w obronie, od lewej z szóstką Gutierrez, Abram, Chavez i Ibanez na prawej. Aż piątka pomocników, Grimaldo, Villar, Eliza, Tavara i Vasquez na prawej. No i najbardziej wysunięty napastnik z numerem dziewięć, Acuna. Jeżeli chodzi o historyczne potyczki reprezentacji Polski z Peru, no to mierzyliśmy się z tą drużyną zaledwie trzy razy w naszej historii, no ale na Zdecydowaną korzyść reprezentacji Polski, bo na te trzy spotkania trzy razy udało się wygrać. Ostatni raz mierzyliśmy się z tą reprezentacją z Ameryki Południowej w osiemdziesiątym drugim roku na Mistrzostwach Świata również i tam udało się wygrać wysoko, bo aż pięć do jednego. Skład reprezentacji Polski: Drągowski, Bramce, Karbownik, Bednarek, Walukiewicz i Cash w obronie. Pomoc Szymański, Moder, Żurko, Żurkowski, Kamiński, przed nimi Kozłowski, no i na ataku Aleksander Buksa, czyli praktycznie nic się nie zmienia w tej jedenastce wyjściowej reprezentacji Polski. Poczekał z tą piłką do swojego kolegi z obrony, Abram, do Tawary. Tutaj już do Acuni, najbardziej wysuniętego gracza Peru. Bednarek, dobra interwencja. Bednarek chyba troszeczkę odzyskał w oczach selekcjonera. Jest częściej wystawiany, ale zobaczmy, bo tutaj Polacy z groźną akcją. Kamiński w polu karnym, strzał, Korea już musiał interweniować w, w dziesiątej minucie. Być może Kamiński mógł komuś podać, ale strzał też nie był zły. Villar cały czas. Acuna, aj, Vasquez wyprzedził e, Modera. Też dlaczego Moder był w środku? Oj, tutaj aż ta piłka gdzieś na, szukała swojego właściciela, można tak powiedzieć. Przez chwilę była bezpańska, na nasze szczęście bez konsekwencji, ale musimy się wystrzegać e, takich e, okazji. Grimaldo. Uwaga, Grimaldo łatwo oszukany Matty Cash, podanie do środka do Lizy. Liza uderzenie, Walukiewicz interweniuje, ale to jeszcze nie koniec akcji. Podanie do Akuny, Drągowski wychodzi. No i znowu groźnie było w naszej jedenastce. Cały czas Acuna. Moder, prawie udało mu się przejąć tą piłkę. No i teraz uwaga, Villar pędzi w stronę bramki Drągowskiego. Villar Drą- Drągowski pod koniec pierwszej połowy musiał bronić. No troszeczkę ten mecz układa nam się nie po naszej myśli, no bo jednak spodziewaliśmy się tutaj większej dominacji reprezentacji Polski, ale Peruwiańczycy stwarzają sobie coraz to śmielsze okazje. Doliczony czas gry, sędzia zaraz powinien zakończyć pierwszą część spotkania, dokładnie tak też się dzieje, zero do zera po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Póki co ten wynik e, oczywiście nie wyrzuca nas z Mistrzostw Świata, jest nawet korzystny, no ale my chcemy więcej. No i Kozłowski. Aj, ciekawy trik, czy to e, będzie akcja bramkowa? Kozłowski poczekał na Szymona Żurkowskiego, uderzenie! Korea interweniuje. Potrójna zmiana w reprezentacji Polski, ale mamy tu jeszcze rzut rożny, dośrodkowanie Buksa, Buksa, Buksa! sześćdziesiąta piąta minuta, Polska wychodzi w końcu na prowadzenie, mamy tą bramkę. Troszeczkę nie to, że nic tego nie zapowiadało, ale jednak Polacy nie byli aż tak bardzo stroną przeważającą. Graliśmy bardziej na spokojnie.
Aż tak nie zagroziliśmy bramce peruwiańskiej, jednakże no nie wolno narzekać na to, że strzeliliśmy bramkę, bo ta bramka naprawdę nam dużo daje, przede wszystkim zdecydowanie, zdecydowanie więcej spokoju. No teraz Polacy na ten moment na sto procent zajmują pierwsze miejsce w grupie D. Aleksander Buksa jest to e, jego pierwszy gol dopiero w tych, na tych mistrzostwach świata. Po kwalifikacjach spodziewaliśmy się, że no, ten jego licznik będzie wyglądać bardziej imponująco. Peruwiańczycy, którzy przegrywają od kilku minut w tym spotkaniu. Walukiewicz wybija głową, ale no niezbyt celnie. Cały czas to nasi rywale konstruują okazję, ale dobrze Żurkowski, chociaż te podanie kompletnie mu nie wyszło. Dobrze rozklepana nasza, nasza obrona, ale świetnie wyszedł z bramki Drągowski. Tapia przyjmuje, ależ tutaj teraz napierają na naszą, na naszą bramkę Peruwiańczycy. Oni wiedzą, że już muszą przeatakować, jeżeli chcą być dalej na Mistrzostwach Świata. Kowalczyk. Rozegranie do Piotra Zielińskiego. Piotr Zieliński tutaj już na pozycję wychodzi. Jakub Kamiński dośrodkowanie, ale troszeczkę wybiło to Aleksandra Buksę. Starzyński, który zdobył gola w meczu z Francją, przeszkodził mu obrońca peruwiański, ale za drugim razem udało się skierować piłkę do siatki i mamy dwubramkowe prowadzenie reprezentacji Polski i można chyba powiedzieć, że mecz w tym momencie jest zamknięty. Polska zainkasuje trzy mecze, trzy punkty w swoim trzecim meczu grupowym. Będziemy mieć, no niestety nie komplet punktów, a siedem. Mimo wszystko i tak to jest więcej niż Francuzi, którzy przecież mieli bezapelacyjnie zająć pierwsze miejsce w naszej grupie. Co prawda zostało jeszcze dziesięć minut zakończenia spotkania, ale nie przewiduję, aby tutaj jakieś znaczące e, zmiany nastąpiły. Co wynik chyba lepszy niż e, gra, szczególnie w tej pierwszej połowie. No ale nie narzekajmy, ważne, że Polacy, że Polacy są przede wszystkim skuteczni, a nie tak w meczu z Kongiem. Zieliński świetnie zauważył Kamińskiego, nie było faulu, tak sędzia powiedział. Mimo wszystko cały czas to Polacy, Żurkowski, Żurkowski, ależ tutaj teraz to świetnie zrobił! Indywidualna akcja, no i po strzelonej bramce na dwa do zera szybko podwyższamy prowadzenie do trzech do zera. Świetnie to zrobił Szymon Żurkowski. Nie kalkulował, po prostu popędził przed siebie, zobaczmy. Dobrze wyminięty jeden z obrońców peruwiańskich, no obok siebie miał z lewej i z prawej strony obrońców, którzy no nie za bardzo kwapili się do odebrania mu już piłki, ponieważ nasi rywale wiedzą, że to są ich ostatnie minuty na Mundialu dwa tysiące trzydzieści. Zobaczmy, Kamiński, próba podania górnego do Starzyńskiego, no niestety piłka przejęta. No nie za wiele nam to zmienia, ponieważ Polacy wygrają to spotkanie, ale pytanie, czy bez straconej bramki, czy jeszcze Peruwiańczycy zdobędą siły na To aby trafić bramkę honorową, no nie, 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 nie. Peru zero, Pol-, Peru, Peru zero, Polska trzy. Czwarte spotkanie naszej reprezentacji w historii z tą reprezentacją, z tą drużyną i czwarte zwycięstwo bez jakiekolwiek, bez jakiegokolwiek remisu, bez jakiejkolwiek porażki. Niesamowita skuteczność. Pozostaje nam się cieszyć i sprawdzić, kto będzie rywalem reprezentacji Polski w jednej ósmej finału Mistrzostw Świata dwa tysiące trzydzieści. Tak prezentuje się tabela grupy D po trzeciej kolejce. My wygraliśmy pewnie z Peru trzy do zera, zaś Francuzi pewnie z Demokratyczną Republiką Konga cztery do jednego. No i nawet jakbyśmy z Francją nie wygrali, to i tak byśmy wyszli z grupy, no jeżeli byłyby takie same wyniki jak, jak teraz, bo byśmy mieli cztery punkty, no ale fajnie, że mamy te pierwsze miejsce. No i pytanie, czy zmierzymy się z Argentyną, czy z Serbią? Zobaczmy, kto zajął drugie miejsce w grupie C. Serbia zajęła. E, padł remis w ostatnim meczu Serbii z Argentyną jeden do jednego. I tak widzę, że bramki strzelone i stracone to jest to samo, więc nie wiem, e, co zadecydowało o miejscu obu ekip, czy zajęli pierwsze czy drugie miejsce, no nieważne. No, dla nas najważniejszym, naj-, najważniejszą informacją jest to, że będziemy mieć powtórkę z Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem. Wtedy, przypominam, z Serbią sobie no niestety reprezentacja Polski nie poradziła. W grupie E Kanada przegrała z Anglią trzy do zera, Holandia wygrała z Koreą dwa do zera i to Holandia ostatecznie zajmuje drugie miejsce. Oranje mają tyle samo punktów co Kanadyjczycy, no ale no niestety ta wysoka porażka z Anglią i dosyć wysoka Holandii z Koreą zadecydowała o tym, że to Kanadyjczycy zajmują te trzecie miejsce. Trochę szkoda, bo w sumie Kanada nie najgorzej sobie radziła. Grupa F, Włochy przegrywają z Belgią dwa do jednego, Kostaryka wygrywa trzy do jednego z Ganą, Gana zajmuje ostatnie miejsce, Belgia i Włochy z awansem. No, jakiegoś specjalnego zaskoczenia tutaj nie ma. Grupa G, Brazylia wygrywa z Mali dwa do zera, czyli to, co mówiłem w poprzednim odcinku, że do Brazylii możemy już dopisać pięć punktów. No i Dania przegrywa ze Szwajcarią, czyli ta drużyna, która przegrała w tym spotkaniu, też odpada z całego turnieju. Padło na Danię, która zajmuje trzecie miejsce, Szwajcaria na miejscu pierwszym. I grupa H, Portugalia pewnie rozbiła Japonię cztery do zera, a Kamerun remisuje z Urugwajem jeden do jednego. Jak widzicie, <laughs> nawet z dwoma punktami można wyjść z grupy. Urugwaj dwa punkty, Japonia i Kamerun również, no ale te dwie ostatnie ekipy no straciły zdecydowanie, zdecydowanie e, zbyt dużo bramek. Jak wyglądają pary jednej ósmej? Meksyk, Chile.
Polska-Serbia, czyli jeżeli uda się wygrać z Serbami, no to trafimy albo na Meksyk, albo na Chile, z tego co ja tutaj rozumiem. Także no drabinka całkiem, całkiem łatwa, przynajmniej do, e, do półfinału. Więc wypadałoby z tą Serbią w przyszłym odcinku, który już jutro, wygrać. Następnie mamy Belgię, Holandię, Portugalię, Brazylię. To jest bardzo, bardzo mocny pojedynek, jeden i drugi. No ale zobaczmy pierwszą stronę. Nigeria, Hiszpania, to może być ciekawy pojedynek. Argentyna, Francja. Mamy mały rewanż za Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego. Anglia, Włochy, Szwi- Szwajcaria, Urugwaj. My liczymy, że uda się pokonać Serbię, potem trafić na kogoś z pary Meksyk-Chile i awansować do półfinału Mistrzostw Świata. A czy tak będzie, no to przekonacie się już jutro. Tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia, cześć i pa.